Afera na całą Polskę z bankami, które tutaj widzisz. Jeżeli posiadasz kredyt gotówkowy, hipoteczny lub też walutowy z którejś z tych banków, to koniecznie sprawdź i przeanalizuj swoją umowę kredytową. A to dlatego, jak się okazuje, te oto banki są liderami w nieuczciwości wobec swoich kredytobiorców. Kredyty gotówkowe i 96% umów do śmieci, niezgodnych z prawem konsumenta. Kredyty wiborowe i afera z tym wskaźnikiem. Dlaczego? Bo bank nie wypełnił swojego obowiązku informacyjnego, czyli w tych umowach nie ma żadnych informacji, jakie ryzyko się niesie z tym wskaźnikiem, jak jest w ogóle naliczany WIBOR, czy ogólnych informacji tam jest brak. Natomiast jeżeli chodzi o kredyty walutowe, tutaj chyba już nie muszę tłumaczyć, ścieżka sądownictwa jest tak przetarta, że na dzień dzisiejszy nasza skuteczność jest w 99%. Także kredytobiorco, jeżeli posiadasz któryś z tych kredytów, to koniecznie skorzystaj z bezpłatnej możliwości przeanalizowania swojej umowy. Napisz w komentarzu słowo analiza, zaobserwuj mój profil, a ja chętnie poprowadzę Cię krok po kroku.